Cześć wszystkim, ja jestem Malwina i witam Was na moim kanale. Dzisiaj przychodzę do Was z filmem skierowanym typowo dla ósmoklasistów albo osób młodszych, ponieważ będziemy w tym filmie mówić o tym, czego według mnie należy się pouczyć typowo przed egzaminem, co trzeba sobie przypomnieć. Zrobimy sobie taki przegląd najczęściej, że tak powiem, typów pojawiających się zadań na egzaminie ósmoklasisty. Pytałam Was też na Instagramie, ile osób w tym roku będzie pisało egzamin. I wbrew pozorom dość spora część osób z Was będzie pisała go właśnie w tym roku. I też dość spora część z Was po prostu jest jeszcze młodsza i będzie miała go za rok, za dwa. Więc też myślę, że dla takich osób taki film może być przydatny. Z języka polskiego i z matematyki zrobimy sobie taki bardziej szczegółowy przegląd zadań, jakie pojawiają się najczęściej, to znaczy jakie pojawiały się przez 2 bądź 3 lata, bo przypominam, że egzamin ósmoklasisty był przeprowadzony na razie tylko 3 razy. A z angielskiego sprzedam Wam tylko takie dwa moje tipy, co ja bym zrobiła tak typowo przed. Ok, więc zaczynając od języka polskiego, przygotowałam dla Was taki schemat notatki, która wydaje mi się będzie najbardziej odpowiednia do robienia typowo przed egzaminem. Nie jest ona szczegółowa, właśnie wydaje mi się, że ona jest najbardziej ogólną notatką, jaką wydaje mi się należy robić właśnie przed egzaminem. U góry mamy oczywiście tytuł lektury, to jest oczywiste, bo tutaj chodzi mi o notatki właśnie z lektur. Z boku natomiast wypisujemy sobie wszystkie motywy, które pojawiły się w danej lekturze, czyli nie wiem, myślnik miłość, przyjaźń, nie wiem, przebaczenie, wina i kara, nie wiem, jakieś po prostu wszystkie motywy, które pojawiły się w danej lekturze, a obok nich krótki opis tego motywu, czyli jak dany motyw przedstawiał się w tej lekturze. Jak to była miłość, to czy ona była, nie wiem, miłość rodzica do dziecka, czy ta miłość była, nie wiem, szczęśliwa, nieszczęśliwa, jak ona się przedstawiała w danej lekturze. I na samym dole podsumowanie, czyli Twoje zdanie na temat tej lektury. To jest naprawdę bardzo ważny punkt. Ja dopiero uświadomiłam to sobie, przeglądając wszystkie arkusze parę dni temu z egzaminu właśnie z polskiego. Uświadomiłam sobie, jak ważne jest wyrobienie sobie swojej opinii na temat lektury i jakby wyciągnięcia z niej tego, co tak powiem najlepsze, jakichś takich wartości, które Wam, że tak powiem, Was mogą czegoś nauczyć. Może to Wam się przydać dalej w rozprawce, nie musi, ponieważ nie wiecie, na jaki temat traficie. Przechodzimy teraz do właśnie wypracowań. Wypracowania stanowią większość punktów Waszych na egzaminie, więc trzeba je po prostu umieć pisać. Spójrzmy na temat wypracowania w 2020 roku, temat pierwszy, aby napisać przemówienie. Ten temat z 2020 roku o przemówieniu naprawdę jest bardzo Nie wiem, jak go nazwać, czy prosty, taki naprawdę możecie się odwołać do każdej możliwej lektury, tylko że ten haczyk, czyli przemówienie, musicie wiedzieć, jak się pisze przemówienie, czyli przypomnijcie sobie też inne formy pisemne niż te takie, wiecie, rozprawka i opowiadanie. I tutaj właśnie chciałam się odnieść do tego, co mówiłam wcześniej, żeby mieć swoje własne zdanie na temat lektur, bo ponieważ ten temat brzmi: napisz przemówienie skierowane do koleżanek i kolegów, w których przekonasz słuchaczy, że książki mogą być źródłem mądrości. Można tu się odwołać naprawdę do każdej lektury, jeśli ma się jakieś swoje subiektywne zdanie na temat lektur, po prostu. Wyciągnijcie z tych lektur to, co Wam się najbardziej podobało, jakieś wartości, które czegoś Was nauczyły albo czegoś mogą nauczyć po prostu czytelnika. Jeżeli już będziecie mieli taki ogląd, że wiecie, że tą lekturę lubię, bo tu było to i to było fajne i tą też lubię, bo to i to mnie zaciekawiło i to jest bardzo ważne, już macie tak naprawdę dwie lektury, do których tutaj się możecie odwołać i to może być naprawdę wszystko i każda sytuacja. Zaznaczyłam tutaj też temat drugi w 2019 roku, opowiadanie o odwiedzinach lisa na planecie. Nie będę go Wam czytać dalej, przeczytajcie je sobie sami, ale moim zdaniem ten temat jest dość trudny. Ja ogólnie uważam, że tematy opowiadań zazwyczaj są trudniejsze od tematów rozprawek. Ja o wiele bardziej preferowałam rozprawki przez cały czas. Opowiadań naprawdę pisałam dopiero w 8 klasie tak więcej, bo zawsze sobie wybierałam rozprawkę, po prostu ta forma wypowiedzi przypadła mi najbardziej do gustu i uważam, że ogólnie tematy opowiadań są trudniejsze. Co też chciałam Wam powiedzieć, ja dopiero się dowiedziałam w 8 klasie, że lepiej jest pisać dwa argumenty na wypracowaniu niż trzy. Dopiero w połowie 8 klasy pani nam powiedziała, że słuchajcie, lepiej piszcie dwa. Można po pierwsze popełnić mniej błędów, dwa to jest, że tak powiem, dla Was naprawdę idealna opcja. Jeśli piszecie trzy, okej, ale jest takie ryzyko, że popełnicie więcej błędów interpunkcyjnych czy ortograficznych. Naprawdę nikt Was nie zje za to, że napiszecie dwa argumenty. To jest jak najbardziej wszystko w porządku. Będziecie tak samo punktowani jak osoba, która napisała trzy, a może nawet lepiej, bo może popełnicie mniej błędów interpunkcyjnych albo ortograficznych, albo jakichś tam, nie wiem, stylistyczno-językowych, czy jak to tam się nazywa. W każdym razie dwa argumenty, jeśli macie to przynajmniej te 200 słów, przynajmniej te 200 słów, i są one w miarę rozbudowane i w miarę podobnej długości, bo pamiętajcie, że argumenty muszą być też w miarę podobnej długości, że tak powiem. Jeżeli po prostu te dwa argumenty wasze zostały przez Was jakby doczerpnie uargumentowane, nie wiem, masło maślane mi wyszło z mojej wypowiedzi, ale wiecie, o co mi chodzi. Lepiej jest pisać moim zdaniem dwa argumenty. Ja pisałam dwa argumenty i dostałam 18 na 20 punktów z rozprawki. Co też chciałam zwrócić uwagę, na każdym egzaminie pojawia się inna forma pisemna, czyli zaproszenie lub ogłoszenie. Zawsze to jest tam któreś z tych końcowych zadań.
I pojawiło się na 3 egzaminach, prawdopodobnie na tym też się pojawi. I w 2019 było zaproszenie, w 2020 ogłoszenie, w 2021 zaproszenie. Można się zastanawiać, co będzie w tym roku. Ja myślę, że może ogłoszenie prędzej, no ale kto wie, kto wie, lepiej się nauczyć obu tych form, bo na pewno będą to sprawdzać. I co też chciałam zauważyć, jak macie lekturę przewodnią na egzaminie, to nie znaczy, że to jest jedyna lektura, o którą Was pytają. Jak jest Pan Tadeusz przewodnią lekturą na egzaminie, to dostaniecie i tak jakieś pytanie, na przykład z Kamień na szaniec. Bo tak. Przechodzimy do części pisemnej, jeśli chodzi o język polski. Zawsze macie takie zadanie, w którym musicie odwołać się do całego utworu. Nie tylko do tekstu, który został przytoczony w arkuszu, ale do całego utworu, więc trzeba znać treści wszystkich lektur. I chyba na 2 albo na 3 egzaminach pojawiło się zadanie wyjaśnij sens wypowiedzi. Tutaj jest akurat wypowiedź lisa, dobrze się widzi tylko sercem, ale z pana Tadeusza pamiętam, miałam takie zadanie, gdzie było trzeba wyjaśnić sens wypowiedzi kogoś tam, kogoś tam, cytat z arkusza wzięty i o co temu komuś chodziło w tej wypowiedzi, więc takie zadania też się pojawiają, to są bardziej zadania na wnioskowanie, tego się nie da nauczyć, to po prostu trzeba wywnioskować. I takie zadanie, jak tutaj mamy 5.2, również się pojawiło na 2 albo na 3 chyba nawet tych egzaminach, żeby spośród lektur obowiązkowych innych niż ta lektura wasza przewodnia, wybrać tę, w której bohater postąpił z, no i tutaj akurat jest zgodnie ze słowami lisa, przytoczone słowa. W innym arkuszu było zgodnie chyba z jakimś tam zachowaniem kogoś tam, albo po prostu zawsze musicie znaleźć jakąś lekturę, w której ktoś zachował się podobnie jak. Zadanie tutaj 16, jak widzicie, pytanie o inną lekturę, czyli dostajecie fragment tekstu innej lektury, musicie rozpoznać, co to jest za fragment, w sensie z jakiej lektury pochodzi. I dostajecie pytanie właśnie o ten fragment lektury. Zadanie siódme, moim zdaniem ono jest dość trudne. I to jest zadanie z 20 roku, jak Petroniusz jako autorytet w sprawach mody. Zastanowić się, która z postaci, czy Telimena, czy żona modna, bardziej by zasłużyła na tytuł Arbiter Elegantiarum. No. Jeśli chodzi o język polski, wy nie jesteście w stanie się wszystkiego nauczyć. Tego się nie da nauczyć. Jedyne, co wy możecie zrobić, to po prostu znać te treści lektur, znać motywy, mniej więcej gdzieś tam umieć szukać powiązań, znać zachowania bohaterów. Naprawdę to jest dość ciężkie, moim zdaniem, zadanie. Przechodzimy do części gramatycznej, której naprawdę nie trzeba się dużo uczyć, moim zdaniem, bo po pierwsze, nie wiadomo, na co traficie. Możecie trafić na coś naprawdę bardzo prostego, albo dadzą Wam jakieś Imiesłowy, typy orzeczeń albo coś w tym stylu. Jednak wybrałam tutaj takie zadania, które się pojawiały dość często. I tutaj jest akurat, żeby rozpoznać części mowy, zadanie siódme, no to czy rzeczownik, czy przymiotnik. Zadanie dziewiąte, czyli na przecinki. Kiedy stawiamy przecinki? To już nie jest takie proste. Warto sobie przypomnieć te charakterystyczne słówka, przed którymi stawiamy przecinki, a przed którymi nie stawiamy przecinka, bo takie zadanie również się pojawiło na dwóch albo nawet na tych trzech arkuszach. Wiem, że na pewno pojawiło się przynajmniej dwa razy, dlatego też je tu wzięłam. I zasady pisowni U z kreską, RZ też się pojawiają. Zadanie 19, imiesłowy. Przypomnijcie sobie imiesłowy. Ja kojarzę, że u nas pani mówiła, że imiesłowy lubią się pojawiać na egzaminie. Imiesłowy naprawdę warto jest sobie przypomnieć moim zdaniem, a nie jest tego jakoś bardzo dużo, tylko po prostu trzeba to zapamiętać. Tutaj mam jakieś formanty, więc jakby mnie o to nie pytajcie, ja bardzo nie lubiłam tych tematów, ale skoro się pojawiło, no to niestety może się również pojawić w tym roku. I tutaj kolejne dwa zadania, już ostatnie, które wybrałam. Znowu mamy pisownię RZ i typy orzeczeń. Myślę, że właśnie te rzeczy, które Wam pokazałam z języka polskiego, warto jest sobie powtórzyć, ponieważ nie raz, a dwa albo trzy razy pojawiły się właśnie na egzaminach z poprzednich lat. Przechodzimy teraz do matematyki mojej ukochanej i znienawidzonej. Wypisałam tutaj, wybrałam zadania, które pojawiają się również najczęściej i na pierwszym miejscu mamy potęgi, które się pojawiły na trzech egzaminach i prawdopodobnie pojawią się też na tym egzaminie. Potęgi są mega ważne, jeśli chodzi o egzamin ósmoklasisty, bo zawsze macie z nich jakieś zadanie. To nie jest tak, że wy w innych zadaniach będziecie potrzebowali jakoś tych potęg, nie wiadomo, wiecie, będziecie musieli coś liczyć, ale zawsze jedno zadanie z potęg się pojawi i jeśli po prostu nie rozumiecie potęg, nie umiecie, to już możecie być pewni, że stracicie na tym punkt, więc polecam się po prostu przygotować na te potęgi. Później mamy procenty, takie zadanie z procentami chyba też pojawiło się na trzech egzaminach. Stosunek jakiś tam, nie wiem, tutaj jest 5 do 3, 1 do 2, 4 do 8, nie wiem, 5 do 2. Stosunki i właśnie te zadania połączone z procentami też pojawiły się chyba na trzech egzaminach. I oczywiście dodawanie, odejmowanie, mnożenie i dzielenie ułamków dziesiętnych i ułamków tych takich zwykłych również zawsze się pojawia na egzaminie, więc myślę, że to jest taki po prostu, no, pewien must have i trzeba to po prostu umieć już. Chociażby Wam się przyda do szkoły średniej, no to wiecie, ułamki trzeba niestety umieć mnożyć. I zadanie, myślę, że w pewien sposób może być bagatelizowane przez Wszystkich, tak mi się wydaje przynajmniej, bo ja nie kojarzę, żebyśmy ich dużo robili w ósmej klasie, ale zadanie na prędkość, drogę i czas pojawiło się na trzech egzaminach do tej pory, prawdopodobnie pojawi się na kolejnym. Tutaj widzicie zadanie, to jest 17, 5 i 17. I to są zadania z trzech egzaminów wzięte po prostu. I ten słynny wzór V to się równa S przez T, trzeba go znać, ponieważ no, skoro pojawiło się na trzech egzaminach wcześniejszych, to na tym też bardzo duże prawdopodobieństwo jest, że po prostu prędkość, droga i czas się pojawi. I ostatnie tutaj zadania, które chciałam Wam pokazać, to przekształcanie wzorów. Chyba raz się pojawiło, ale myślę, że może się powtórzyć, a nawet jak nie, to warto sobie to przypomnieć, przekształcanie wzorów, bo wydaje mi się, że nie przekształca się jakoś mega dużo wzorów na matematyce, a jak widzicie, tutaj trzeba było wyznaczyć x z podanego wzoru, więc przekształcanie wzorów również się pojawia. I oczywiście pierwiastki, słynne pierwiastki, nie chcę mi się tłumaczyć, ale po prostu tego typu działania na pierwiastkach też trzeba umieć rozwiązywać. I już nie wkleiłam kolejnych zadań, ale oczywiście geometria i twierdzenie Pitagorasa pojawia się zawsze i jest tego dużo. Już po prostu nie wkleiłam zadań, po prostu na liczenie jakichś pól, więc warto sobie przypomnieć wszystkie wzory. Ja już Wam kiedyś mówiłam, że ja Wam mogę wysłać notatkę właśnie o tych wzorach, wszystkich, które znałam z matematyki. Ja tylko się z tej notatki mojej uczyłam i tylko te znałam. Tu ją Wam wyświetlę, ale mogę też Wam ją wysłać na Instagramie i możecie sobie to wszystko ładnie przepisać. Przy okazji co zapamiętać przepisując, żebyście mieli wszystko ładnie i wyraźnie, bo niestety każdy z tych wzorów, które tam jest, może się pojawić na Waszym egzaminie. Zamykając już te dwa przedmioty, zostaje nam jeszcze angielski. I tak jak Wam powiedziałam na początku, z angielskiego mam dla Was tylko takie dwa tipy, co ja bym zrobiła, jakbym się teraz przygotowywała. Po pierwsze, przygotujcie sobie taką listę dość wyszukanych słówek, że tak powiem, albo zamienników prostych słówek na słówka bardziej, tak jak powiedziałam, wyszukane, żebyście w mailu nie pisali ciągle happy i takich tych najprostszych słówek. Ponieważ jest wiele słówek, wiele zamienników, a nawet jeżeli będziecie mieli całego maila gramatycznie, powiedzmy, poprawniej na temat, ale będzie się on jakby znosił tylko do tych najbardziej podstawowych słówek, to możecie nie dostać maksymalnej ilości punktów. I warto jest się nauczyć kilku nawet takich słówek, które są bardziej wyszukane. Wydaje mi się, że z każdej kategorii, typu jakiś przymiotnik, zamiast happy użyć na przykład cheerful albo coś takiego. Po prostu sprawi to, że egzaminator spojrzy na Was, a oni wiedzą trochę więcej, bo znają jakieś fajne słówka. Więc po prostu już pod kątem tego maila polecam Wam się nauczyć trochę takich bardziej wyszukanych słówek. Nawet jak sobie wpiszecie na internecie zamienniki jakichś tam słówek prostych, Z angielskiego na jakieś takie bardziej wyszukane, również Wam się masa tego pojawi, dlatego warto jest się takich po prostu nauczyć. I drugi tip to to, żeby nauczyć się mieć swoje takie standardowe, ładne zakończenie maila, żeby je sobie wkuć do głowy i je po prostu zawsze pisać. Chodzi mi o zakończenie maila. Ja jakieś tam swoje miałam w 8 klasie, pamiętam, na mailach je zawsze pisałam i na egzaminie po raz kolejny napisałam takie moje zakończenie maila. Chodzi mi tutaj o jakiś tam fajny zwrot typu czekam na Twoją odpowiedź albo coś takiego, bo wtedy po prostu nie będziecie się zastanawiali na egzaminie, jak mam zakończyć tego maila, tylko już będziecie mieli w głowie taką formułkę, którą po prostu sobie napiszecie na gotowo, będziecie już mieli ją przygotowaną w głowie już wcześniej, będziecie wiedzieli, jak tego maila ładnie zakończyć, żeby dostać za to punkt, żeby wszystko było gramatycznie w porządku. I to by było już wszystko w tym filmie. Mam nadzieję, że czegoś ciekawego się dowiedzieliście, że coś Wam tutaj może zainspirowałam Was do czegoś, może nie wiedzieliście o czymś, może teraz dzięki temu powtórzycie co nieco, coś, czego nie myśleliście, że może się pojawić, a jednak się pojawiło. Mam nadzieję, że ten film Wam się podobał. Jeśli tak, to zostawcie coś po sobie na dole, a ja się z Wami żegnam i widzimy się w kolejnym filmie.
Yeah. So brand new. Yeah. You, check, yeah, check, check. Goddamn, why you acting rude, rude?